Proces mumifikacji w starożytnym Egipcie. Część druga. Pierwsze badania mumii przeprowadzone zostały pod koniec XVIII wieku dzięki ekspedycji Napoleona do Egiptu. To właśnie naukowcy, których Bonaparte zabrał ze sobą do Afryki, po raz pierwszy odwijali mumie egipskie. Oczywiście pierwsze badania nad mumiami niczym nie przypominały współczesnych. Większość z nich była ćwiartowana, a ich nieprofesjonalne odwijanie powodowało zniszczenie wszelkich istotnych informacji. Z biegiem czasu jednak technika odwijania mumii z bandaży stawała się coraz bardziej doskonała, co powodowało rozwój badań i poszerzało stan wiedzy. Niestety bardzo brutalnie została potraktowana najsłynniejsza mumia faraona Tutenchamona. Grobowiec zmarłego króla został odkryty przez Howarda Cartera i lorda Carnarvona 4 listopada 1922 roku. Natomiast badanie królewskich zwłok rozpoczął ówczesny profesor anatomii na Uniwersytecie Egipskim. Jego amatorskie podejście, czyli wydobycie ciała za pomocą dłutowania, rozgrzanych noży, a następnie poćwiartowanie mumii, sprawiło całkowite jej zniszczenie. Dr Douglas Derry, bo o nim tu mowa, oprócz poćwiartowanych zwłok wydobył z sarkofagu także wiele bezcennych przedmiotów zawiniętych w bandaże. Niestety biżuteria i amulety nie rekompensują zniszczonej mumii, a wraz z nią bezcennych informacji dla archeologów i historyków. W czasach dzisiejszych stosowane są zupełnie inne metody badań nad mumiami. Ponieważ odsłonięcie mumii z bandaży prowadzi do jej nieuchronnego zniszczenia, wyszukano takie metody, które nie wiążą się z destrukcją przedmiotu badań. Idealnym rozwiązaniem było odkryte w 1895 roku promieniowanie rentgenowskie. Analiza radiologiczna pozwoliła egiptologom zajrzeć pod warstwy bandaży, zidentyfikować kości i amulety bez naruszania i niszczenia mumii. Również metody odwijania zabalsamowanych zwłok różnią się dzisiaj od stosowanych w przeszłości. Przeprowadza się je w hermetycznych pomieszczeniach z zastosowaniem rękawiczek i masek chirurgicznych, wszystko w celu zapobiegnięcia przedostawania się zanieczyszczeń do próbek. Badanie mumii egipskich nie tylko poszerza wiedzę historyczną i uzupełnia luki w wiedzy na temat starożytnego Egiptu. Pozwala nam także zbliżyć się do świata Egipcjan z tamtego okresu, Poznać ich życie, obyczaje i religię. Dzięki badaniom śladów chorób możemy dowiedzieć się bardzo wiele o świecie faraonów. Starożytni mieszkańcy Egiptu wierzyli w zmartwychwstanie. Niezbędne było do tego jednak jak najlepiej zachowane ciało. Suchy klimat panujący w Egipcie oraz pustynny gorący piasek prawdopodobnie dał początek zarówno procesowi sztucznej mumifikacji, jak i całemu rytuałowi, który balsamowaniu zwłok towarzyszył. Ludzie w okresie predynastycznym obserwowali świetnie zabalsamowane zwłoki, które wiatr zagrzebał w płytkich grobach z piasku pustynnego. Zauważyli, że ciała nie rozkładają się całkowicie nawet po długim okresie czasu. Mogło to spowodować rozwój życia duchowego Egipcjan lub umocnić istniejące już wierzenia, tworząc zaczątek nowej religii. Około roku 3100 przed naszą erą pochówki stały się bardziej okazałe. W murowanych grobowcach ciała zawinięte w zwierzęce skóry kładziono na plecionych matach. Zabiegi te sprawiały, że ciało niewystawione na wysuszające działanie piasku ulegało rozkładowi. Pochówki tego typu zmusiły Egipcjan do poszukiwania nowych form jego zabezpieczenia. Mumifikacja zwłok w starożytnym Egipcie odnosi się bezpośrednio do kultu grobowego związanego z mitologią i całym systemem wierzeń starożytnych Egipcjan. Religia Egipcjan opierała się na micie Izydy i Ozyrysa. Z niego właśnie zaczerpnięte zostały wszystkie elementy egipskiego pochówku. Najlepszy starożytny zapis jest autorstwa Plutarcha z Cheronei i pochodzi z około 100 roku naszej ery. Ozyrys uważany był za twórcę cywilizacji Egiptu. Według mitu opuścił on Egipt, by zasiać ziarno cywilizacji w innych miejscach świata. Po powrocie Ozyrysa Set podstępem uzyskał dokładne wymiary jego ciała, a następnie wykonał bogato ornamentowaną drewnianą skrzynię. Podczas przyjęcia Set ofiarował ją temu, kto się w niej zmieści, ale nikt z gości nie był w stanie tego dokonać. W końcu spróbował Ozyrys i udało mu się. Kiedy znalazł się w skrzyni, jego brat zamknął ją i zaplombował, lejąc na wierzch roztopiony ołów. Następnie wrzucił skrzynię do jednej z odnóg Nilu w delcie. Sztorm zaniósł ją do Byblos w Libanie, gdzie utknęła w gałęziach drzewa. W okamgnieniu drzewo urosło do ogromnych rozmiarów, a skrzynia, w której siedział Ozyrys, znalazła się w jego pniu. Król Byblos, budując pałac, ściął drzewo na jeden z jego filarów. Kiedy Izyda zorientowała się, co się stało, natychmiast pospieszyła, żeby odzyskać ciało męża. Wkradła się w łaski królowej Byblos i uzyskała zgodę na rozcięcie filaru. Mogła teraz zabrać ciało męża do domu, żeby wyprawić mu należyty pogrzeb. Kiedy wróciła do Egiptu, Set dowiedział się o jej zamiarach. Porąbał ciało Ozyrysa na 14 kawałków i rozrzucił po całym Egipcie. Izyda znalazła każdą jego część z wyjątkiem fallusa, który został wrzucony do Nilu i zjedzony przez rybę. Złożyła ciało zmarłego męża i ulepiła sztuczny członek.
Zamieniwszy się w ptaka, uniosła się nad Ozyrysem i recytując magiczne zaklęcia, przywróciła mu życie. W micie tym odnajdujemy wszystkie wierzenia związane z kultem pogrzebowym. Skrzynia, w której Set zamknął Ozyrysa, to symbol sarkofagu. Wysiłki Izydy i ulepienie członka oznaczają, jak ważny jest właściwie odprawiony pogrzeb i to, by ciało pozostało nienaruszone. Według wierzeń Egipcjan zmarły po zmartwychwstaniu wcielał się w to samo ciało, co za życia. Mumifikacja stała się więc istotą nieśmiertelności. Ciało musiało być jak najlepiej zachowane dla życia po śmierci. To właśnie dzięki kultowi Ozyrysa zaistniał rozbudowany obrzęd pogrzebowy, a wraz z nim sztuka mumifikacji zmarłych. Pierwszej w dziejach grupie ludzi niepracujących, czyli kapłanom, rytuał balsamowania zwłok zawdzięcza swoje narodziny. Mumifikacja zwłok natomiast stała się niezbędnym elementem życia pozagrobowego. Czy wiesz, że w obrzędach pogrzebowych odegrało także istotną rolę czterech synów Horusa, który był z kolei synem Izydy i Ozyrysa. Usunięte podczas mumifikacji organy wewnętrzne wkładano w naczynia zwane urnami kanopskimi. Nazwa pochodzi od Kanoposa, którego symbolem kultu był dzban. Gdy archeolodzy znaleźli pierwsze urny z przykrywami w kształcie ludzkiej głowy, nazwali je kanopami. Każda z czterech pokryw urny miała kształt głowy kolejnego z synów Horusa i adekwatnie do tego każdy z nich strzegł swojej urny. Imset miał głowę ludzką, Kebechsenów – sokoła, Hapi – pawiana, Dramutef – szakala. Amulety ochronne przedstawiające cztery bóstwa wszywano w zewnętrzne warstwy bandaży owijających mumie. Opracowanie wersji dźwiękowej dla kanału Historica, studiolektor.pl. Tekst Marcin Guzek. Czytał Jakub Rutka.